Witam serdecznie, drogie koziorożce, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla Was na ten tydzień. Co dla naszych koziorożców. <clears throat> Już troszkę późno. Się dzisiaj nie wyrobiłam na zakręcie. Przez grzybki. Koziorożec skąpi w miłości, koziorożec skąpi w tworzeniu, koziorożec podejmuje bardzo ostrożnie decyzje. Super, super. Koziorożec jest do bólu. W tym tygodniu koziorożce są do bólu yy, szczere. Szczere, aż bym wręcz powiedziała, że nie jednej osóbce wejdzie to niesamowicie w pięty, ale jesteście bardzo, bardzo mocno osadzone, bardzo dobre podłoże. Tutaj jest dobre wykazanie się też jednocześnie. Tu jest jakieś uwaga tylko, drogie koziorożce, żeby w tym tygodniu, powiem tak, żeby w tym tygodniu nie, nie forsować na siłę swoich mądrości życiowych, z tego względu, że troszkę bardziej oszczędnie, szczególnie jeżeli coś tworzycie, szczególnie jeżeli jest ta energia tworzenia, jeżeli jest to coś nowego, to bym powiedziała, że ważcie słowa, tak, ważcie słowa, bo nie każdy jest Wam przychylny, a tutaj jest tak jakby z Waszych ust wypływa Wasza prawda, tak, Wasze forsowanie czegoś. Ogólnie bardzo fajny klimat, bardzo fajne energie, powroty, tak jakby zebranie swojej energii, zebranie swojej energii, która już od jakiegoś czasu dojrzewała, i zebranie tej energii z przeszłości i włożenie tej energii w coś nowego, tak, w nowe, nie wiem, czy to są nowe przedsięwzięcia, czy to są nowe projekty, czy to są nowe prace, ale jednocześnie takie, powiem tak, osiągnięcie tego samego celu mniejszym kosztem dla Was w tym tygodniu, moje drogie koziorożce, bardzo fajnie. Tu jest energia stabilna, koziorożce w stałych związkach coś tworzą, coś tworzą, ale jednocześnie komuś czegoś skąpią, o tak bym powiedziała, czy jesteście, czy są to spółki, czy są to małżeństwa, czy są to związki, ogólnie partnerstwa, to chcę powiedzieć, ale też z trygonem ziemskim, najbardziej mi się pokazuje tu trygon ziemski ogólnie lub trygon ognia, no to macie jakieś tworzenie, coś tworzycie, ale małym kosztem, o tak bym powiedziała, moi drodzy. Ogólnie energie są bardzo spokojne, prócz tego, że tak jakby kusiło Was do tego, żeby przekazać coś, coś na siłę, coś, co nie do końca, to znaczy powiem tak na siłę. Jest to prawda, to co mówicie jest prawdą, bo to jest ziemskie, to jest twarde, to jest zbetonowane, to jest bardzo rzeczywiste, ale bym powiedziała, że nie każdy będzie potrafił tą prawdę przyjąć z waszych ust.
I myślę, że warto w tym temacie troszeczkę poskąpić, poskąpić z tego względu, żeby nie, bo nie, nie do końca zostanie to odebrane tak, jakbyście chciały, tak jakbyście chciały, ale ogólnie piękna energia, piękna, świeża energia, czyli tutaj dla koziorożca bym powiedziała, że idzie coś, idą wiadomości szybkie, to jest takie dochodzenie, tu jest szybkie tworzenie, tu w, u Was nie ma w ogóle czasu na to, żeby się zastanawiać, tylko jest taki, jest taki pęd, aż bym wręcz powiedziała, że troszeczkę na oślep, ale chociaż tu dookoła macie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć na dziesięć kart macie swojej energii, czyli sześć macie denarów, ale moi drodzy, jest takie ważenie, jest takie ważenie. Myślę, że piątek, sobota, niedziela to są takie bardzo fajne energie u Was, to jest takie zogniskowanie się, tu jest mądrość, czyli wykonujecie coś, co żeście wykonywały wcześniej, ale z nową energią, z nową siłą, z nową perspektywą, dobre podłoże na przyszłość, tworzycie sobie już dobre podłoże na przyszłość. To nie są złe karty, jednocześnie oszczędzając na czymś, co tworzycie. Czyli oszczędności w tym, co tworzycie, a osiągacie ten sam efekt, czyli to jest, no powiem tak, jest to bardzo, bardzo fajna rzecz, moje drogie. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o zdrówko, no to uwaga, słuchajcie, tu są przeziębienia, tu są przeziębienia, tu są nerwobóle, tu jest serducho, tutaj jest tak jakby prawa ręka, prawa ręka, ale tu są kości, czyli niejako nie wiem, czy są to kości, czy są to, czy, czy mogło to być ścięgna, czy, ale jest to, jest to, coś się dzieje z barkiem tutaj i na to musicie, moi drodzy, uważać. Może być zarówno prawa ręka, jak i lewa, ale gdzieś tutaj się zadziewa, jest to bark, jest to takie troszeczkę przeciążone, coś się tutaj z tymi, może to są wiązadła, nie wiem, uwaga po prostu na naderwanie, żeby nic się złego nie zadziało. No i jakieś skaleczenie kolana. Nie wiem, o co chodzi, ale tutaj też może być skaleczenie kolanka, moi drodzy. Poza tym nic się złego. Tutaj jest dojrzewanie, dojrzewanie czegoś. Sami jesteście, wydaje mi się, że same koziorożce w tym tygodniu, szczególnie pod koniec tygodnia, same są ciekawe, jak wyjdzie to, co one chcą stworzyć, jak wyjdzie to, co, co sobie zaplanowały, jak wyjdzie to przy takim skąd, znaczy przy takim okrojeniu, bo to jest okrojenie, tak, czwórka denarów, mówi o tym przynajmniej dla mnie, że bo tu jest projekt, bo tu są projekty, tu są tworzenia, tu jest takie ważenie wszystkiego, tu jest bardzo ładne przygotowanie. To mi się bardzo podoba u koziorożcy, że jesteście takie, jesteście dosłownie takie, takie, może nie tyle, że bym powiedziała centusie, bo tutaj to są centusie, bo tu jest chciwość też jednocześnie, ale, ale jest też takie mm, bardzo dobre przygotowanie i merytoryczne, i takie i życiowe, no to już zwał jak zwał, to już Państwo tutaj sobie pod to, podłóżcie to pod siebie, ale to jest tak jakby za małe pieniądze tworzycie coś, co daje Wam te same pieniądze, co byście miały wcześniej, o tak bym powiedziała. I tu jest naprawdę coś, co Was zadowoli, coś, co da w perspektywie roku, bym powiedziała na przestrzeni roku, da Wam to samo, co dawało Wam w przeszłości. O tak bym powiedziała, ten nowy projekt, ta nowa pasja, ten no, ta nowa praca być może, tak? Ta nowa praca, tutaj te nowe wyjazdy, te nowe znajomości, bo tutaj tak mi się to pokazuje, daje Wam taką samą stabilizację, czyli Wy na tym nie tracicie, Wy w tym tygodniu nie tracicie, czyli to, co zrobiłyście, to, co stworzyłyście, to, do czego się przygotowałyście, bo to jest tworzenie, Wy jesteście w energii tworzenia, przy w energii przygotowania i gdzieś to ma ujście być może już w tym tygodniu, być może w tym tygodniu, nie wiem, czy to nowa praca, czy to, ale bardziej mi się pokazuje, że stworzenie czegoś nowego to jest coś, co dojrzewało w głowie i ma teraz przełożenie na, na plan materialny, tak? To bardzo fajne karty, moi drodzy, tak bym powiedziała, tu nic ująć, nic dodać, poza tym szykuje się nowa miłość, nowa, stara miłość, o tak bym powiedziała, bo ktoś się do koziorożca odzywa z przeszłości, ktoś, kto bardzo głęboko zapadł w serducho dawno, dawno temu i tutaj może być podłoże do stworzenia czegoś fajnego, tak? Tu jest takie ważenie tych decyzji, tu jest takie patrzenie za i przeciw, ale wydaje mi się, że możecie w to wejść, jeżeli jest to znajomość z przeszłości, jeżeli jest to ktoś z przeszłości, to możecie w tą znajomość wejść na nowo. Jest też tworzenie, jest tu kupno, tutaj jest zawieranie związków małżeńskich, bo tutaj mamy parę, stabilną parę dla tych, którzy będą wychodzili, czy będziecie wchodzili na inny pułap waszej znajomości, czyli jeżeli będzie może nie tyle, że wypłaszczenie tej znajomości, nie wypłaszczenie, tylko takie zbetonowanie, zbetonowanie tej całej waszej znajomości luźnej, bo to mogła być luźna znajomość, to ona w tej chwili nabierze takiej bardzo, bardzo stabilnej podstawy i powiem tak, może być to znajomość, może być to związek tak naprawdę lub osoba nowo poznana, ale wiecie, że to jest osoba właśnie do waszego serca. Jest to coś, co może przetrwać, słuchajcie, do końca życia, czyli może być to bardzo, bardzo trwała znajomość, moi drodzy. Jest też mm, spełnienie jakiegoś marzenia, spełnienie czegoś właśnie, do czego się bardzo długo przygotowywałyście. Jest troszeczkę jest poskąpienie, jedno co to jest takie poskąpienie, poskąpienie w słowach i tutaj jest to bardziej jako ostrzeżenie niż jako, niż jako, jako wskazówka, bo to jest takie, znaczy wskazówka, no jest to wskazówka tak jednocześnie, bo tutaj karty krzyczą, że będziesz szedł, koziorożcu, z prawdą, ale to jest, to jest prawda to, co mówisz, ale inni nie są na to przygotowani i musisz uważać, musisz cedzić słowa, bo komuś się to nie spodoba i tutaj może być utarczka słowna z tego tytułu. A po co ci to? Jeżeli troszeczkę oszczędzisz na słowach, od, troszeczkę oszczędzisz na, tak naprawdę na, wy, na wypowiedzi, to się nic złego nie zadzieje, a i tak osiągniesz swój efekt taki, jaki sobie zamierzyłeś, koziorożcu, w tym tygodniu. Także tak to widzę, kochani. Piękne karty macie dookoła, same denary tak naprawdę i to piękne, pozytywne denary. Są kielichy, kielichy są piękne, bo mam masę kielichów, szóstkę kielichów. Także, moi drodzy, żyć nie umierać. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Nie ma co czytać. Buziaczki, hejpa, do kolejnego czytania.